Cześć, witamy Was po raz kolejny bez Imprimatur z naszego po raz kolejny patriotycznego tła. On się nazywa Mateusz Ochman, ja się nazywam Tomasz Adamski. Jesteśmy świeżo po pierwszym naszym live'ie i witamy w kolejnym odcinku. Mamy tutaj coś, co generalnie nazwalibyśmy komorą maszyny losującej, gdybyśmy byli komisją kontroli gier i zakładów. Ona nie... Znaczy inaczej, ona zawiera w sobie wszystkie wasze dobre pomysły dotyczące sugestii odcinków. To jest to, o co prosiliśmy przy okazji przekroczenia tego fajnego progu 20 tysięcy wyświetleń na YouTubie. I pozwolimy sobie wylosować teraz jakiś dobry pomysł i zrealizować go w tym odcinku. Nie wiemy jeszcze, co wylosujemy. Albo nie, dobra, ty będziesz naszą, jak to się nazywa?
To ja mogę?
Kasią, Marysią? No, dobra, dajesz.
Mhm.
Losuj.
A bez patrzenia?
Bez patrzenia, bez patrzenia, bez patrzenia, bez patrzenia i
Jestem.
nie ma dobrego pomysłu.
Już tłumaczymy, na szybciutko.
To jest wszystko tytułem żartu, ale
Oczywiście, nie chcemy nikogo tutaj oczywiście obrażać, wasze pomysły były fajne. Naprawdę były bardzo fajne, bardzo mądre, możecie je sprzedawać. Z tym, że jednak nie nadają się do naszego programu, nie nadają się do Bez Imprimatur. Przypominamy po raz kolejny, że Bez Imprimatur nie jest programem edukacyjnym. Nie czujemy się nauczycielami, nie czujemy się mentorami, żeby niektóre rzeczy wyjaśniać. O wielu rzeczach rozmawiamy, ale nie chcemy, bo nie czujemy się być może na siłach, chociaż to jest może złe słowo. Po prostu nie chcemy uczyć, nie chcemy wyjaśnić.
jednym z pierwszych pomysłów było coś, co mnie spodobało się, że tak powiem, od pierwszego przeczytania. Mateusz musiał troszeczkę dłużej przetrawić, ale stwierdziliśmy, że może jednak taki odcinek będzie przyjemny w produkcji, tak myślę, ale na pewno pożyteczny. Pozdrawiamy serdecznie pomysłodawczynię Łucję, jeśli dobrze pamiętam, i porozmawiamy sobie troszeczkę o doborze rodziców chrzestnych. W pierwszym punkcie bardzo nas w pierwszym rzucie bawi, ale dość szybko, jak sobie uświadamiamy wagę imprezy, przestaje nas to bawić, a zaczynamy się martwić. Kiedy ktoś dobiera sobie, czy sobie, właściwie dziecku swojemu dobiera ojca chrzestnego albo mamę chrzestną na zasadzie takiej, a znamy się długo i wypadałoby, nie? To jest na tej zasadzie ludzie się kłócą, kto będzie chrzestnym dziecka kolegi albo świadkiem na jego ślubie.
Nie tędy droga. Bycie rodzicem chrzestnym to jest bardzo poważna sprawa. Pomoc wychowania dziecka w wierze, dawanie temu dziecku świadectwa wiary, świadectwa życia, nie? I dochodzi do paradnych, dochodzi do groteskowych czy komicznych sytuacji, kiedy osoba będąca rodzicem chrzestnym Tak naprawdę z Kościołem ma, żeby zasłonić się eufemizmem, bardzo mało wspólnego.
Kościół katolicki bardzo mocno podkreśla wagę bycia rodzicem chrzestnym poprzez jedną rzecz i tutaj wystarczy odrobinę logicznego myślenia włączyć. Żeby być rodzicem, w sensie, czy inaczej, dwie osoby biorą ze sobą ślub, najlepiej gdyby to była kobieta z mężczyzną.
No inaczej nie biorą ślubu.
Zdecydowanie tak. Czy biorą ślub? Nie. Czekaj, oni sobie udzielają, a kapłan świadkuje, nie? Żeby być super ortodoksyjnym w wyrażaniu się, tak? Ale wiadomo, o czym mówimy. I oni nie potrzebują do tego sakramentu bierzmowania. Tutaj odsyłam do tego, co robiliśmy przy okazji.
Znaczy nie oboje rodziców, oboje osób potrzebują, bo jedno potrzebuje.
No tak, no nie potrzebują do tego oboje tego sakramentu. Natomiast, żeby być rodzicem chrzestnym, trzeba. Waga tego obowiązku jest bardzo istotna zatem.
Moi rodzice poszli poprosić jednego ze swoich przyjaciół o to, żeby był moim chrzestnym. Zgodził się oczywiście, mam nadzieję, że był szczęśliwy. Ale niestety nie dostał wtedy jeszcze takie czasy, nie dostał przepustki z wojska. Więc poszli do drugiego.
No to tak.
Okazało się, że Lipka, no bo jest klerykiem w seminarium, przygotowuje się do kapłaństwa, więc nie jest wskazane, choć ze względów takich po prostu technicznych, nie? Że on będzie kapłanem, będzie po, że tak powiem, świecie
Mhm. No i okej. To jest argument, zdecydowanie.
wiadomo, więc też nie. No i poszli po prostu do trzeciego, więc moi chrzestni potencjalni po prostu <laughs> unikali, wiedzieli chyba na co się piszą i no to jest masakra, to jest masakra.
Daj spokój być twoim chrzestnym. O jas, ojej. Tu trzeba lajkować bez imprimatur, trzeba to subować, trzeba tu po prostu, nie wiem, pomagać w montażu, nie, wysłać pieniądze na kamerę.
Wspierać, no nie, to nie. No i jeszcze się z tobą spotykać niekiedy może. O, beznadzieja.
Ze mną? Nie, z tobą.
Byłem świadkiem takiego najdziwniejszego chyba chrztu, jaki w życiu widziałem. To było po pierwsze dziewięcioletnie dziecko, dziewięcioletni chłopczyk. Nie byłoby w tym jeszcze nic oczywiście złego, fajnie, że zostało ochrzczone przed komunią, ale tam nie było w ogóle chrzestnych, nie?
Bardzo fajne.
Była sama mama.
Nie było?
Nie było. To było dla mnie dziwne. Nie bardzo miałem jeszcze, że tak powiem, nie miałem jak reagować, bo też byłem ministrantem 11-letnim, może czy 12-letnim, więc no po prostu to była dla mnie dziwna sytuacja. I właśnie było no, formuła, o co prosicie
Kościół Boży dla swoich dzieci.
Kościół, bo się tak, no i było właśnie, że o zdrowie, o dobre oceny w szkole, nie, więc <laughs> nie, poważnie, serio.
<laughs> You kidding teraz. Ojej. Ale to przecież masz przygotowanie, oni się uczą na pamięć tego dialogu.
Ale to jest właśnie, to jest kwestia przygotowania.
Że będzie trzy razy po prostu wyrzekam się, a potem będzie trzy razy wierzę, żeby nie pomylić, tak?
No, że nie tak.
To w tej kolejności jest najpierw wyrzekam, nie?
Tak, no, ale wiesz, to jest tak po prostu, to jest też kwestia przygotowania, że to jest po macoszemu po pierwsze traktowane, po drugie, jeżeli już jest, to dalej jest po macoszemu traktowane, to przygotowanie, że to takie jest, no, ogólnie, wiesz,
No, więc... Okej.
Przyjdźcie, musicie być kwadrans przed, będziecie mieli ławkę z przodu zarezerwowaną, na tej zasadzie, no okej.
Przyjdzie, no. No. Nigdy się nie mówi na przykład o tym, że wiesz, że dziecku się nadaje patrona, a nie wybiera imię, nie? I potem są jakieś Jessiki, Vanessy i Angele. Więc i Briany oczywiście z Davidami też, bo mam świadkiem Davida.
A ja wiem, że tutaj za chwilę będzie po prostu pytanie pod tym filmikiem, tu na dole będzie pytanie, a co jeżeli chciałbym dać dziecku na imię Monitor?
Monitor albo kwadrat.
Co, czy inaczej, jakimi cechami się kierować, jakie powinny być kryteria wyboru, te pozytywne, ojca chrzestnego lub matki chrzestnej, bo tak się na razie nabijamy, ale to tam, dobra, już zejdźmy z tych biednych ludzi, którzy po prostu mają czasami problem z wiedzą na temat tego, po co przyszli do tego kościoła, tak, bo proszą dla dziecka o dobre oceny.
Mhm.
To w takim razie, jakbyś wybierał, pytam, jak będziesz wybierał, tylko jakbyś wybierał, to co bierzesz pod uwagę na początku?
No po pierwsze muszę wiedzieć, że ta osoba jest osobą wierzącą, naprawdę wierzącą. W sensie takim, że to nie jest deklaracja, nie? Czyli jestem katolikiem, ale wierzę, nie praktykuję.
Mhm.
Pierwsza sprawa, czy ta osoba rzeczywiście wierzy, czy ta wiara przekłada się na życie również. Pierwsze. Tutaj myślę nie będzie...
Punkt pierwszy, praktyka religijna na bank.
Tak, praktyka religijna.
Zdecydowanie.
Druga sprawa, wiedza religijna. Też jest dla mnie istotna, w sensie takim, że często, wiem na swoim przykładzie, często z rodzicami chrzestnymi porusza się przy jakiejś tam kawie, cieście, wiesz, urodziny, imieniny i tak dalej, porusza się kwestie religijne, więc fajnie, gdyby również ja z żoną, żebym był czasami też nie odciążony może tyle, ale żebym miał innych ludzi, z którymi moje dziecko będzie mogło na dany temat, wiesz, porozmawiać.
Mhm. Mhm.
Wiedza religijna. Trzecia sprawa.
Uroda, elokwencja, refleks.
Uroda. O właśnie. To jest jeszcze. Bardzo ważną kwestią jest dla mnie też to, żeby ta osoba mieszkała w miarę blisko mnie, bo to się też mija czasami z celem, że wybierze się jakiegoś wujka z Anglii, z Ameryki, czy w ogóle gdzieś z jakichś innych Niemiec, który powiedzmy ma tylko do czynienia z tym dzieckiem podczas chrztu, komunii i ewentualnie osiemnastki i potem już jest lipa, nie?
Zdecydowanie.
Bo...
Ale stary, jak z Niemiec, to jakie drogie prezenty, stary, nie?
Ale no na komunię, no to już...
Ta duże jajko niespodzianka, nie? Na przykład, no to wiesz.
No, więc wiesz, nie? Że musi po prostu mieszkać
Że można w tym jajku niespodziance przynieść dziecko do chrztu w ogóle. To duże.
tak. I osoba, o której po prostu, no, którą, tak jak mówię, no znam, to jest oczywiste, i wiem, że ona będzie dostępna dla mojego dziecka, nie? W sensie takim, że kontakt załapie jakiś będzie zawsze pomocna w tym wszystkim, bo też wiemy oczywiście, że poza tym najważniejszą sprawą, czyli wychowania dziecka w wierze, ta osoba po prostu musi być też w jakiś sposób no, zainteresowana tym dzieckiem. W każdy inny.
Mhm.
Kwestia ocen w szkole, żeby też tam czasami może w łeb walnąć, a wiem, że z moimi dziećmi to zawsze będzie problem, żeby znaczy w łeb trzeba będzie walnąć. I była zainteresowana losem tego mojego dziecka, nie?
To jest argument za in vitro, żebyś ty swoich plemników nie dawał, ale to myślę, że nie, może nie.
No. No, to nie podsuwaj tutaj pomysłu.
No nie może być ojciec chrzestny lewakiem, nie?
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie może być lewakiem. Nie, no. Czy dla ciebie byłoby istotne, że Rodzic chrzestny jest z twojej rodziny czy spoza niej?
Nie.
Masz sporą, więc wiem, że jest z kogo wybierać ewentualnie, tak? Natomiast
Nie, bo na przykład moi rodzice chrzestni są spoza rodziny. Znaczy w sensie z innej rodziny, nie? Kto jest moim bratem, kto jest moją matką. <laughs> No na tej zasadzie, nie? W sensie, że moi rodzice chrzestni nie są moimi rodzicami. <laughs> Tak? To się zgadza?
<laughs> bingo!
<laughs> Tak.
Dobrze, dobrze, bardzo poprawnie.
Tak. Moi rodzice chrzestni nie są z mojej rodziny. Nie? Dlatego nie będę sam miał z tym problemów.
Okej, czyli mamy tą czwartą cechę, że na pewno nie ma takiej konieczności, o to chciałem spytać.
Nie, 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 nie.
Natomiast cała reszta generalnie, tak jak widzimy, jest kompletnie dowolna. Nie były te trzy podstawowe cechy, że na pewno musi być wierzący, na pewno musi mieć jakąś tam wiedzę i nie może za daleko mieszkać. Oczywiście generalnie każda z tych trzech rzeczy może po pewnym czasie ulec zmianie, co doskonale wiemy.
No.
Wiarę można stracić, można na starość zgłupieć, a także się przeprowadzić. W dowolnej kolejności. Więc bierzemy pod uwagę oczywiście moment wyboru, oczywiście potencjalne zagrożenie intelektualną, autonomiczną, nowinkarską.
Geodezyjno. <laughs>
<laughs> Ewentualne potencjalne zagrożenie tam jakimś nowinkarstwem intelektualnym, to wiadomo, że bierzemy zawsze na to jakiś tam margines.
Po prostu rodzic chrzestny musi być zainteresowany moim dzieckiem, bo sam znam kilka takich przykładów, że wiesz, jest taki, no dobra, dobra, będę, bo to jest jakiś tam lans, wiesz, taki właśnie w sensie namaszczenie, że ojciec, jak ojciec mi tego dziecka wybrał, my jesteśmy kumplami, jak to faceci, wiecie, ramię w ramię po prostu, ach, tak fajnie, a potem to dziecko,
A nie, no to właśnie to jest, jak my jesteśmy blisko. A potem się zagłosuje, że potem się okaże, że on tam zagłosował na inną partię i już.
a to nawet nie o to chodzi, po prostu jest fajnie, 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 a potem to dziecko, no dobra, i potem wiesz, żona, zadzwoń do niego na urodziny, zadzwoń, ma urodziny dzisiaj. No i nic, nie? I po prostu to dziecko potem siedzi z takim, chrzestny do mnie nie zadzwonił, mają się urodziny, nie?